Na wstępie gratuluję Wisłoce jako klubowi społeczności otwarcia dzisiaj stadionu, trochę z turbulencjami na początku, ale ważne, że ten mecz ostatecznie doszedł do skutku. To zawsze ważne wydarzenie dla klubu, dające taki trochę impuls do rozwoju, także mam nadzieję, że Wisłoka jako klub też dzięki temu otwarciu stadionu pójdzie do przodu i będzie silnym takim klubem jako całość w tej trzeciej lidze, także na pewno tego gratuluję. A swoim zawodnikom gratuluję przede wszystkim zwycięstwa. Myślę, że w tym meczu dzisiaj zagraliśmy na pewno dojrzalej niż w pierwszej kolejce. W pierwszej kolejce byliśmy drużyną może bardziej ofensywną, może drużyną bardziej taką z boku wesołą. Dzisiaj na pewno drużyna była bardziej dojrzała. Jesteśmy już po pierwszym spotkaniu, także też wiemy, coraz więcej mamy materiału, coraz więcej wiemy o tej drużynie, co jest do poprawy i myślę, że dzisiaj w wielu aspektach byliśmy lepsi niż tydzień temu. No i na pewno całościowo myślę, że zasłużone zwycięstwo. Mieliśmy trochę słabszy moment między 55 a 70 minutą meczu, gdzie Wisłoka była 3 razy w polu karnym. Zablokowaliśmy ofiarnie te uderzenia. Także ten moment słabszy mieliśmy w tym meczu w drugiej połowie, gdzie Wisłoka trochę przejęła kontroli, ale całościowo myślę, że jakby zliczyć sytuacje bramkowe, wejścia w pole karne, to całościowo zasłużyliśmy na to zwycięstwo przy takiej atmosferze, gdzie trochę trybuny niosły przeciwnika, to na pewno jest cenne zwycięstwo. Także co, na pewno z tego się cieszymy. Mamy trening wyrównawczy, regenerację i dalej trzeba skupiać się na każdym kolejnym meczu, a przeciwnikowi, tak jak powiedziałem, życzę powodzenia. Oby ten mecz był takim dobrym pchnięciem dalej wszystkiego, co się dzieje w klubie, bo takie wydarzenia na pewno są ważne dla klubów.
No żałujemy, że dzisiejszy ten spektakl tutaj zakończył się takim wynikiem, bo uważam, że był to taki typowy mecz na remis, na 0-0, bądź właśnie kto strzeli bramkę, ten wygra mecz. W pierwszej połowie takie typowe piłkarskie szachy. W drugiej połowie troszkę KSZO uzyskało przewagę, aczkolwiek no nic z tego nie wynikało, kilka strzałów z dystansu, z którymi sobie Paweł świetnie radził. No i to uderzenie, które muszę oglądać, bo nie wiem, jak to wpadło kompletnie. Paweł też teraz w szatni właśnie tłumaczy się, że nie wie, jak to się wydarzyło, że to wpadło, bo ta piłka nie była jakoś uderzona w samo okienko. No i żałujemy, bo my z kolei nic żeśmy może w ofensywie nie stworzyli, ale uważam, że nieźle wywiązywaliśmy się z tych zadań defensywnych. No i ta jedna bramka przesądziła o losach meczu. Żałuję, bo dzisiaj takie święto naprawdę tutaj na Parkowej, tylu kibiców. Mam nadzieję, że dopiszą w kolejnym meczu, też ta frekwencja dopisze i będziemy ich cieszyć korzystnym wynikiem.